Cyrk i jaja. Cóż, polityka. Kałabania. Przekaz niejasny. Pogonili Lisa z Kurnika. Nawet Newsweek dla niego za ciasny. Paranoja kompletna. I dno. I czubate się biorą za czuby. Na kaczora polował. I co? Cienki Bolek ten Lis. Flintę zgubił. Nie pomoże nic dobra wróżka. Babę Jagę też diabli wzięli. Lis przyklei się teraz do Tuska? A gdzie Tusek? Już nie ma Makreli. Helmutowo na bocznej dziś drodze. Olaf leży i ledwie już kwiczy. Tusek też już cienki, na lodzie. Może Mundek mu łyżwy pożyczy.